Była też taka no, dziwna sytuacja w trakcie jednego z meczów chłopaków. Oni ten mecz wygrali, co prawda, ale no, na streamie udzielali się zawodnicy drużyny przeciwnej w trakcie meczu. Gdzie, no, co tak się spodziewamy, tak się spodziewamy. Przyznam, że w, w tym ubiegłym roku my to robiliśmy dosłownie na tydzień przed Bożym Narodzeniem i to było trochę późno, ale to wynikało z innych rozgrywek, które drużyny profesjonalne, które gościliśmy, wówczas miały.
Witam wszystkich na kanale Esport Look. Ja jestem Filip CrazyWorldMayer, a moim gościem będzie dzisiaj C E O i współzałożyciel organizacji Juniorki Janusz Pietraczuk. Witam cię serdecznie.
Dzięki, cześć, cześć wszystkim. Pozdrawiam też oczywiście wszystkich słuchaczy. No, cieszę się, że mnie tutaj dzisiaj zaprosiłeś.
Hmm, zacznijmy może od tego, że niedawno ogłosiliście NowySkład i zaledwie parę dni później macie szansę odnieść pierwszy triumf, mianowicie Electronic Tournament. Czy już na ten moment możesz powiedzieć, że jesteś zadowolony z wyników w tym turnieju?
Wiesz co, powiem ci tak przewrotnie, że, że trochę tak, trochę nie, no bo no mamy w tej chwili przed sobą finał drabinki przegranych, no bo przegraliśmy, przegraliśmy teraz mecz w tej górnej drabince, więc cały czas jest szansa na wygraną, ale to też jest taki turniej, na którym się jakoś bardzo nie skupiamy. No gram, chłopaki go grają, ponieważ odziedziczyli slot po naszej żeńskiej dywizji, która była tam zapisana, ale no mamy przebudowę składu, więc, yy, więc no dziewczyny nie mogły tego zagrać. A tak ogólnie no to chłopaki skupiają się też na innych turniejach, także to jest powiedzmy traktowane jako taka poboczna inicjatywa.
A co mógłbyś powiedzieć o e, tym turnieju? Czy jesteście zadowoleni z organizacji tego wydarzenia, czy raczej e, administracja pozostawia wiele do życzenia?
No, powiem ci tak, ja, ja, ja kontaktu z administracją mam niewiele. Eee, oni nas faktycznie tam zaprosili, więc jeśli chodzi o ten etap jakby zapisywania zawodników, no to poszło to całkiem sprawnie. Eee, no ale dochodziły do mnie sygnały już od samych zawodników, że no, kontakt z administracją jest momentami trochę utrudniony. Była też taka no, dziwna sytuacja w trakcie jednego z meczów chłopaków. Oni ten mecz wygrali, co prawda, ale no, na streamie udzielali się zawodnicy drużyny przeciwnej w trakcie meczu, gdzie no, to jest powszechnie uważane za niedozwoloną praktykę, tak? To jest stream sniping, to jest to, co teraz trwa śledztwo w sprawie X COM A G O, prawda? Bo tam ktoś się dopatrzył na filmie z Gaming House'u, że, że trener miał odpalonego Twitcha. Tymczasem no, administrator jest obecny na Twitchu, zawodnicy drużyny przeciwnej tam cisną bekę i, i nic, i mecz trwa, no wygraliśmy go, ale no dziw, dziwne trochę.
Dobra. E, pozostając jeszcze w temacie waszego nowego składu, to wasz trener pochodzi z Kolumbii. Strasznie mnie ciekawi, jak wygląda komunikacja i relacje na linii zawodnicy-trener. Są jakieś problemy z dogadywaniem się?
Wiesz co, zupełnie nie, zupełnie nie, dlatego że, że Chrystian jest, jest też po części Polakiem, on mówi po polsku i to bardzo dobrze. Lepiej co prawda mówi po angielsku, ale nie ma tego problemu z komunikacją, bo nasi zawodnicy sobie fajnie z tym radzą, a Kasik wnosi bardzo dużo takiej świeżej wiedzy, bo on też przyszedł z innego środowiska, tak? Bo to jest też w ten sposób, że jak mamy tych trenerów takich w Polsce, no to oni wszyscy wywodzą się z jednego środowiska, tam wszyscy grali, nie wiem, w Peplu i tak dalej, to to jest obracanie się jakby w tym samym sosie cały czas. A w tej chwili mając trenera, który jednak grał, w, grał za granicą, na takim poziomie właśnie E S E A Main, Advanced, tak, bo to taki poziom był, no to on wnosi dużo takiego świeżego spojrzenia, które na naszej scenie jest raczej niespotykane.
No dobrze. A jak wygląda wasza sytuacja z żeńską dywizją? E, tak jak wspomnieliśmy przed chwilą, jest w przebudowie.
E, tak, no tutaj w tej chwili wygląda to tak, że zostały z nami dwie zawodniczki, które, wokół których będziemy ten skład dalej budować. E, natomiast chwilowo jest to w takim drobnym zawieszeniu, ponieważ no, teraz są te powroty do szkół, tam były matury po drodze, e, tam e, też zbliża się ta sesja na studiach, więc myślę, że się trochę wstrzymamy i będziemy ten skład reaktywować w wakacje.
Dobrze, no to zostawmy może temat waszych dywizji, bo wasza organizacja istnieje od czerwca dwa tysiące siedemnastego roku. No, dosyć długo. E, jakie sukcesy udało wam się osiągnąć w tym czasie i który jest taki jakby najważniejszy, który najlepiej wspominacie?
Wiesz co, to jest tak, że w trakcie tej długiej działalności, no to u nas przewinęło się bardzo dużo zawodników, były różne turnieje. Ja tak naprawdę nie byłbym w stanie nawet wymienić wszystkich turniejów, nie wiem, czy, czy wygranych, czy jakichś wysokich miejsc, ale to, z czego jako, powiedzmy, organizacja jesteśmy bardzo dumni, to jest nasza działalność charytatywna. I myślę, że to jest też coś, z czego jesteśmy w środowisku znani, co sprawia nam bardzo, bardzo dużą satysfakcję. To są właśnie te nasze doroczne imprezy charytatywne Juniorki Charity Day, w trakcie których zbieramy pieniądze dla podopiecznych Stowarzyszenia S O S Wioski Dziecięce. I myślę, że to jest taki nasz największy sukces, że to stanowi taki pomost pomiędzy sceną właśnie taką podziemną, a sceną profesjonalną, no bo u nas na tym wydarzeniu no, grają też takie no, organizacje topowe, tak? No, w tym roku mieliśmy Izako Boars, mieliśmy Pakt, mieliśmy Aves, także no, naprawdę świetne organizacje, również z zagranicy Brut mieliśmy prosto z Czech też zagrali.
E, I, i to jest to, co nam daje ogromną dozę satysfakcji i taki, e, taką siłę do dalszego rozwoju.
Czyli jak powiedzieli, że co roku możemy się spodziewać, było w okolicach świąt w zeszłym roku i czy będzie w tym samym okresie Juniorki Charity Day, czy może jakaś inna data jest przewidywana?
E, Wiesz co, tak się spodziewamy, tak się spodziewamy. Przyznam, że w, w tym ubiegłym roku my to robiliśmy dosłownie na tydzień przed Bożym Narodzeniem i to było trochę późno, ale to wynikało z innych rozgrywek, które drużyny profesjonalne, które gościliśmy, e, wówczas miały. E, Bo tam po drodze nakładał się DreamHack, tam po drodze nakładały się e, finały jakichś innych turniejów, tam była jeszcze Łomża, z tego co pamiętam. Także trochę tego było i stąd ten turniej, ten turniej, no ten event przełożyliśmy tak na ostatnią chwilę. E, W tym roku będziemy chcieli celować bardziej w listopad, no ale to czas pokaże, jak to się uda zgrać, bo przede wszystkim dostosowujemy się z datą do terminarzy e, tych rozgrywek takich oficjalnych, żeby móc gościć profesjonalnych zawodników.
Dobrze. To teraz zadam Ci pytanie, które słyszy każda osoba udzielająca nam wywiadu. W polskim podziemiu jest wiele drużyn z dużym potencjałem. Czy jest według Ciebie taka organizacja, która ma zadatek na reprezentowanie nas na arenie międzynarodowej w najbliższym czasie?
No to zdecydowanie Aves.
Yy, a taka stricte z podziemia drużyna, no bo wiadomo, Aves to już nie jest taka z podziemia.
Nie no, śmiejemy się, śmiejemy się tak z, z Szymonem Milczarkiem z Aves, że oni są w podziemiu, bo tam e, są poniżej dziesiątego miejsca w cybersporcie. Eee, <laughs> e, ale tak, są takie żarciki, ale też e, pamiętajmy o tym, że Aves swego czasu miało taki skład prawie że podziemny, prawda?
<laughs>
To, to co e, zamiast głównego swojego rosteru wzięli, e, wzięli swoją akademię, która miała takich zawodników typowo podziemnych. E, Ci zawodnicy zresztą potem trafili do takich typowo podziemnych drużyn w momencie, kiedy skład został rozwiązany, więc myślę, że Aves tak jedną nogą jest w podziemiu, e, mimo wszystko. E, A tak z takich drużyn już takich typowo, typowo podziemnych, no to nie. To nie, to myślę, że to jest w ogóle nie ten poziom, nie te pieniądze, nie te talenty, bo ja rozumiem, że jak mówisz na arenie międzynarodowej, to na międzynarodowych dużych eventach, gdzie oni rywalizują ze znanymi drużynami, tak, bo, bo tam w, w zagranicznym turnieju to każdy może sobie <laughs> zagrać, prawda, tylko że to chyba nie, chyba nie o to chodzi. Więc nie, myślę, że y, przede wszystkim te polskie drużyny z tego naszego podwórka to muszą najpierw zacząć rywalizować na poziomie krajowym, czyli móc zagrać, nie wiem, w polskiej lidze sportowej, a potem myślmy sobie o, y, o reprezentowaniu na arenie międzynarodowej. To jest po prostu za daleko zdecydowanie.
A taka ekipa, która jest tak jakby poziom wyżej w tym podziemiu, która się po prostu w tym czasie wyróżnia? Masz taką jakąś ekipę, która po prostu niszczy wszystkich przeciwników na swojej drodze i radzi sobie wyśmienicie?
No właśnie nie, właśnie, właśnie nie, wiesz, bo e, pierwsze takie skojarzenia, ktoś powiedział, że The Lycans, czyli dzisiaj, dzisiaj już ThunderFlash, ale no niekoniecznie, no właśnie odpadli teraz z turnieju armii, tak, czyli są podziemne ekipy, co więcej pewnie miksy, które są od nich mocniejsze. E, mimo tego, że to jest fajna, solidna ekipa, oni trenują, są zdeterminowani i tak dalej, to myślę, że oni nie są takim czarnym koniem, którego, nie wiem, należy się tutaj obawiać i ta nasza scena jest taka w miarę równa. Myślę, że jest dużo ekip, które mogą jeszcze coś fajnego pokazać.
Mógłbyś nam y, mniej więcej zdradzić, ile pieniędzy wkładacie w rozwój organizacji Juniorki? Oczywiście, jeżeli nie chcesz mówić y, o kwotach, bo to jest dosyć taki prywatny temat, o którym raczej nie chciałoby się mówić y, poza organizacją, to oczywiście zrozumiemy.
Znaczy, wiesz co, to może jest tak, że nie chciałbym podawać jakichś konkretnych kwot, bo to nie jest tak, że my mamy e, co miesiąc jakąś określoną kwotę do wydania, bo jak się prowadzi taką organizację, to dużo jest takich wydatków e, doraźnych, tak, na przykład tam masz, nie wiem, zaczyna się teraz sezon nowy w E S E A, no to cyk, tam trzysta pięćdziesiąt złotych, czterysta jak masz trenera, tak, no to poszło. E, płaci się tam za jakieś, e, nie wiem, promocje płatnych postów, czasem trzeba kupić odzież, jak masz e, NowySkład, z którym się chcesz jakby tak związać bardziej, no to kupujesz im tam koszulki, coś, to też są wydatki. Ale to, to nie jest tak, że my mamy jakiś stały taki budżet co miesiąc do wydania, znaczy no są wydatki stałe typu tam serwer, no ale ile kosztuje serwer? No tam nie wiem, trzydzieści złotych, tak? Więc yy, no, no nie potrafię ci podać takiej konkretnej miesięcznej kwoty, bo to zależy od miesiąca po prostu. Na przykład jak robimy tę naszą imprezę charytatywną, no to my na jej organizację no, wydajemy czterocyfrowe kwoty, tak? A jak jest taki miesiąc, gdzie akurat nie ma nowego sezonu, mamy jedną dywizję, bo teraz na przykład mamy jedną aktywną, tak? Jak mieliśmy dwie aktywne dywizje, no to te wpisowe do E S E A, no to liczysz razy dwa. Więc no trudno mi coś podać takiego konkretnego i nie chciałbym po prostu wprowadzić w błąd, mówiąc, że tam wydajemy, nie wiem, parę tysięcy miesięcznie, bo jednego miesiąca wydamy parę tysięcy, a innego wydamy, nie wiem, dwieście złotych, tak?
Y, a macie może y, dalszy plan, jakieś inwestycje stricte pod juniorki? Jak chcecie to dalej rozwijać, aby wejść na jeszcze wyższy poziom?
Znaczy tak, jeśli chodzi o rozwój taki sportowy, no to wszystko w rękach naszych zawodników. Zbudowaliśmy teraz, przebudowaliśmy ten skład męski. Jest, są nowi zawodnicy, jest nowy trener, no i teraz wszystko w rękach chłopaków, żeby na ten wyższy poziom wejść, chociaż myślę, że na ten sezon, no to będziemy No myślę, że raczej będziemy walczyć o utrzymanie. Nie, nie chcę tutaj wywierać jakiejś wielkiej presji na chłopakach, na świeżym składzie, że oni muszą awansować do wyższej ligi teraz. A jeśli chodzi o taki rozwój jako organizacja, no to my teraz intensywnie e, poszerzamy nasze takie, no nasz staff, tak? Zatrudniamy coraz więcej ludzi, e, którzy zajmują się różnymi rzeczami. No i taki najnowszy projekt, no to e, chcemy ożywić nasz kanał na YouTube i zacząć tam tworzyć treści, więc e, możecie się wkrótce spodziewać fajnych materiałów na naszym YouTubie. No i mogę Was zaprosić, słuchaczy, do, do śledzenia, tak? Myślę, że niedługo się coś takiego pojawi.
Zapraszamy. Reaktywacje często są y, bardzo huczne i oby się udało z tą reaktywacją kanału YouTube. My zapraszamy. Y, ale też chciałem zapytać się o twoje zdanie, jeśli chodzi o sytuację w polskim podziemiu. Czy według ciebie to się jakoś rozwija, to idzie do przodu z miesiąca na miesiąc, z roku na rok, czy raczej stoi w miejscu albo nawet się cofa?
Wiesz co, ja tutaj będę, <clears throat> będę wyrażał takie bardzo pozytywne zdanie, bo moim zdaniem bardzo się ta scena podziemna rozwija. I mówię to z perspektywy kogoś, kto już w tym podziemiu tkwi od, nie wiem, chyba już cztery lata to będą. I jak sobie przypomnę, jak wyglądała ta podziemna scena cztery lata temu, a teraz to jest kosmos. Wtedy mieliśmy do czynienia z takim naprawdę podziemiem, taką totalną amatorką. Nie było żadnych turniejów na poziomie, cheaterzy w ogóle w co drugim evencie, brak jakiegokolwiek profesjonalizmu w organizacjach, w sensie było dużo takich marek, które tytułowały się organizacjami, ale to nie były organizacje, tylko to była, to był tam jeden gość i koledzy, którzy sobie grają, i to była cała organizacja. A teraz, jak popatrzymy, co mamy dzisiaj, no to są faktycznie organizacje, które mają jakichś ludzi, którzy zajmują się szykowaniem tej takiej infrastruktury pod zawodników, tak, robią im opłaty, załatwiają jakieś sprawy, robią tam taki management, tak, mamy coraz na fajniejszym poziomie te social media prowadzone. Pojawiają się jakieś tam właśnie filmy, pojawiają się podcasty takie jak ten, do którego mnie tutaj zaprosiłeś, tak? To jest coś, czego cztery lata temu nie było i nikogo nie obchodziło. A teraz się okazuje, że scena na tyle urosła, że są ludzie, którzy chętnie słuchają takiej naszej rozmowy i chcą się dowiedzieć, co tam w tym podziemiu słychać, więc moim zdaniem ten postęp jest ogromny i ja się nie spodziewałem, że ta scena tak szybko i tak dobrze się rozwija.
No, jeśli chodzi o turnieje, to coraz większe marki w postaci sponsorów yy, organizują swoje turnieje, aby właśnie ta podziemna scena się rozwijała. Może chcą pomóc, może mają w tym swój interes. Ale też chciałem się ciebie zapytać, czy masz jakieś parę drużyn, które po prostu śledzisz i u- i uważasz, że zaliczają progres z miesiąca na miesiąc albo z roku na rok?
Wiesz co, ja tutaj się tak e, przyznam nieśmiało, że e, śledzę raczej tak jakby ogół tej sceny, ale nie śledzę jakichś konkretnych drużyn. Może powinienem jako, e, jako C E O takiej podziemnej organizacji, ale trochę mi na to nie starcza czasu, więc to jest na tej zasadzie, że mam polajkowane bardzo dużo tych różnych organizacji, jak mi coś wyskoczy na Facebooku, to przeczytam, polajkuję. Czasem jak tam jakaś drama wybuchnie, no to wiadomo, no to to do mnie dociera, ale nie ma chyba takiej drużyny w podziemiu, którą bym jakoś śledził, kibicował, żebym tam patrzył, jak sobie radzą. No nie mam takiego faworyta.
Przyszłościowe pytanie, jedno z ostatnich, bo jesteśmy w maju, rok dwa tysiące dwudziesty szósty i gdzie widzisz organizację juniorki? Na międzynarodowych lanach, czy może dalej w podziemnych zmaganiach?
No to jest, słuchaj, fajne pytanie. Wiesz co, to jest tak, że nawiązując do wcześniejszego pytania, ta scena podziemna, ona się rozwija tak szybko, że ja myślę, że my za te pięć lat nie będziemy w podziemiu, tylko będziemy na takiej pełnoprawnej scenie półprofesjonalnej. Tak, że to, że jakby to się wytworzy taka, takie nowe środowisko, które będzie gdzieś pomiędzy profesjonalistami, gdzie są wielkie marki, wielkie talenty, wielkie turnieje, ale że też ta scena półprofesjonalna gdzieś się oddzieli od takich kompletnych amatorów, którzy dopiero się wdrażają w to. Więc myślę, że to będzie w ten sposób. Ja bym widział nas właśnie w tej scenie półprofesjonalnej, bo takim naszym ogólnym jakby celem, no bo my nie zarabiamy nic na juniorkach, tak? My tylko wkładamy w to coraz więcej pieniędzy, no bo to, to kosztuje, tak jak już ustaliliśmy. To takim naszym celem, misją jest to, żeby e, tworzyć e, takie dobre warunki, środowisko dla młodych graczy, żeby oni mogli się rozwijać, żeby mogli gdzieś tam e, może dostać takiego, e, takie lekkie popchnięcie do dalszego rozwoju. I tutaj jest takim, no mamy takich zawodników, którzy u nas grali, moim zdaniem świetnie się rozwinęli. To na pewno będzie grał z nami bardzo długo, kilka sezonów, grał z nami Piotrek typowy Domański, świetny zawodnik. Myślę, że on jeszcze nam coś fajnego może pokazać, jeśli będzie dalej dobrze trenował. No i teraz nasza ostatnia przebudowa składu męskiego wiązała się z tym, że nasz snajper Kameleon, Kamil Trzeciak, dostał bardzo dobrą ofertę grania w bardzo fajnym składzie w wyższej lidze, mianowicie on teraz gra z byłymi zawodnikami doktor Pepper. I no mam nadzieję, że w jakiś sposób mu pomogliśmy się też przebić i, i wszystkiego najlepszego i powodzenia i trzymamy kciuki za to, żeby naszym zawodnikom właśnie udawało się tę karierę sportową rozwijać.
Jeżeli już się dostaje ofertę od takich graczy, którzy są właśnie na tej pełnoprawnej, półprofesjonalnej scenie, zahaczając już nawet o profesjonalną, jeśli chodzi o Polskę, no to na pewno należą się gratulacje, bo jednak rozwój to jest rzecz, myślę, że priorytetowa w podziemiu, bo tutaj raczej nikt nie przychodzi nastawiony, no zarobię sobie dziesięć tysięcy miesięcznie i będzie fajnie, tylko raczej jak ktoś wchodzi, to zaczyna dopiero i chce postawić na swój rozwój.
Dokładnie tak, dokładnie tak. To jest też to, co ja cenię w ogóle i w naszych zawodnikach, i w naszym staffie. To są wszystko ludzie, którzy działają u nas w juniorkach, czy to na serwerze, czy to w tym cieniu, dlatego, że są pasjonatami, dlatego, że chcą się uczyć, dlatego, że chcą się rozwijać. To jest naprawdę fajne i w zasadzie dzięki temu funkcjonujemy, bo e, padło ostatnio takie zdanie, widziałem tam e, Stachu, ThunderFlash, coś takiego napisał na, nie pamiętam, czy na sportowym podziemiu, czy na, czy na sportowce, na jednym z tych, na jednej z tych grup, e, że, e, że on to tam by nie napisał tam jednego posta za miskę ryżu i że za wszystko trzeba płacić i tak dalej. Ja się z tym nie zgadzam. Ja uważam, że właśnie scena podziemna to jest to miejsce, gdzie ludzie, którzy chcą coś robić we sporcie, mają szansę się wykazać, mają szansę nawiązać pierwsze kontakty, mają szansę nauczyć się czegoś od osób, które są dłużej w środowisku i potem iść dalej. I tak jak spojrzymy sobie dzisiaj na osoby, które znaczą najwięcej na, w polskim e-sporcie, tak? Mówimy o ludziach, którzy są na wysokich stanowiskach w czołowych organizacjach, to to są ludzie i to prawie wszyscy bez wyjątku, naprawdę prawie wszyscy, którzy swego czasu latali jako wolontariusze na lanach i podpinali kable i nikt im za to nie płacił, naprawdę. I były problemy w tamtych czasach, żeby, nie wiem, dostać zwrot za bilet. I ci ludzie zdobyli doświadczenie, nawiązali kontakty, bo mieli zajawkę i, i teraz realizują swoje marzenia, więc tak mogę zaprosić, że jeśli nas słucha ktoś, kto chce realizować swoje marzenia, chce spróbować sił w takiej podziemnej organizacji, która jednak działa w sposób profesjonalny, no to piszcie do nas, bo my szukamy ludzi właśnie młodych, ambitnych, którzy chcą się rozwijać.
Oczywiście zapraszamy. Tutaj trzeba postawić się na rozwój i myślę, że fajne miejsce, takie juniorki, którzy na pewno są kojarzeni przez dziewięćdziesiąt procent osób, którzy mają podstawową wiedzę o tym podziemiu, którzy po prostu śledzą od czasu do czasu, to na pewno wiedzą, że istnieje taka organizacja jak Juniorki.
<laughs> No, w zasadzie no tak, no miło mi to słyszeć. Faktycznie mamy jakąś rozpoznawalność, ale to też jest coś takiego, co jakby nie przychodzi za darmo, tylko to jest kwestia tego, że my naprawdę wykonujemy dużo pracy, dużo pracy z taką pasją. Myślę, że to po prostu procentuje. To też jest taki przepis, jak nas słuchają włodarze jakichś początkujących organizacji, to e, może taki frazes, ale nie poddawajcie się, róbcie dobrą robotę i, i wam się uda po prostu.
Ostatnio mieliśmy sytuację z powtórzonym, z oświadczeniem, które powtarza mecz Anonymo versus Ninjas in Pyjamas. Jak wiemy, Polacy wygrali to spotkanie dwa do jednego, oczywiście w ramach Flashpointu. Pierwsza mapa, mapa tam była szesnaście trzy dla Szwedów, szesnaście trzynaście dla Polaków, no i Polacy wygrali dziewiętnaście siedemnaście mapę The Mirage. No i wybuchła drama na Twitterze tuż po zakończeniu spotkania i debiutujący w barwach Ninjas in Pyjamas Device, reprezentujący jeszcze do niedawna barwy Astralis, po prostu napisał wymowny, wymowne wpisy na Twitterze, że on to miał straszne lagi, czterdzieści luza miał i tak dalej, nie dało się grać. No i Flashpoint wkroczył do akcji, reszta wkroczyła do akcji i zarządzili powtórkę. No i chciałbym znać twoje zdanie na ten temat. Czy będziesz bronił Anonymo jak dziewięćdziesiąt procent community, czy może będziesz to, tą mniejszością, która stanie w obronie N I P-u?
Znaczy, wiesz co, to jest taka sytuacja, że ja jestem tak jak, może inaczej. Ja ogólnie nie jestem fanem Anonymo jako organizacji, ale w tej sytuacji ja myślę, że oni po prostu zostali okradzeni ze zwycięstwa. Bardzo taką fajną analizę tej sytuacji przedstawił Richard Lewis. I on przytoczył bardzo takie różne fakty. Mi to też trochę naświetliło jakby różne szczegóły związane z tym wydarzeniem. I no to jest tak, że moim zdaniem tutaj przede wszystkim winna jest administracja, a nie N I P. Myślę, że to administratorzy turnieju tak naprawdę dali tutaj ciała, ale powinni wziąć to na klatę i powiedzieć: sorry, źle zrobiliśmy, źle napisaliśmy regulamin, nasi administratorzy nie zadziałali wystarczająco sprawnie, ale w tej chwili odpowiedzialność oni przerzucają na Anonymo i moim zdaniem to jest jakby, to jest niedopuszczalne, no bo N I P zgłosił problemy techniczne w trzeciej rundzie pierwszej mapy i wówczas odpowiedzialny administrator powinien był przełożyć to spotkanie do czasu wyjaśnienia sytuacji. A administrator tego nie zrobił, administrator powiedział: grajcie.
I w momencie, kiedy mecz się kończy, niepomyślnie dla N I P-u, słuchajcie, no N I P działa zgodnie z regulaminem. Administrator kazał im zagrać zgodnie z regulaminem, protest można wnieść po zakończeniu spotkania i oni tak zrobili. Eee, tam pewnie były jakieś naciski, no bo nie wierzę, żeby ich nie było, ale koniec końców myślę, że to przede wszystkim jest konflikt nie N I P Anonimo, tylko administrator turnieju Anonimo, bo N I P-owi tak serio trudno się dziwić. Myślę, że oni złożyli ten protest i tak dalej. Może to nie jest zbyt fair postawa, ale jeśli oni zgłosili problemy techniczne, a administrator nie zgodził się na przełożenie spotkania, no to co oni innego mieli zrobić? A jeśli chodzi o samą sytuację na serwerze, co się wówczas działo, ja w to nie wierzę, że oni tam mieli stałe czterdzieści procent losa, bo każdy, kto grał w C S G O, wie, że z takim losem nie da się grać. I to raczej były sytuacje takie incydentalne, że tam może w jakiejś kluczowej akcji coś, okej, dobra, miał tego losa jeden, drugi, trzeci, ale jednak pamiętajmy, no oni pierwszą mapę wygrali szesnaście trzy, no to, to chyba im tak strasznie ten los nie przeszkadzał. Kolejne mapy przegrali bardzo bliskimi wynikami. I myślę, że tutaj właśnie, właśnie Richard Lewis w tym materiale, który może poprosimy tutaj realizatora, żeby podlinkował na przykład w opisie, w opisie filmu, żebyście mogli sobie zobaczyć, bo myślę, że naprawdę warto. To, to Richard Lewis mówi właśnie, że, że tutaj problemem był przede wszystkim to, że to był debiut Device'a i że to jest naprawdę fatalna sprawa, że Device w swoim pierwszym spotkaniu w barwach N I P-u przegrywa na nikomu nieznaną polską organizację, w której no jedyną rozpoznawalną twarzą jest Stax. Myślę, że to mogło dużo tutaj zaważyć o tym, że ten, ta sytuacja potoczyła się tak, a nie inaczej, bo myślę, że gdybyśmy oglądali mecz N I P kontra, nie wiem, Astralis, to administrator nigdy by nie podjął takiej decyzji o tym, żeby po zakończeniu spotkania je powtórzyć. A tutaj mamy do czynienia z sytuacją wielka organizacja z wielkimi pieniędzmi kontra mała organizacja z Polski. Myślę, że to jest jakby podstawa tego konfliktu.
Dobrze. Także to było ostatnie pytanie, które miałem do Ciebie przygotowane. Chciałbyś może dodać coś od siebie?
No, chciałbym podziękować za zaproszenie, bardzo mi miło. E, słuchałem też poprzednich audycji, więc fajnie znaleźć się w takim e, fajnym towarzystwie. No i życzę Wam powodzenia z Waszym kanałem, będę na pewno śledził, słuchał kolejnych podcastów. E, no i mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze okazję kiedyś powspółpracować.
Także dziękuję wszystkim za obejrzenie materiału. Mówił dla Was Filip CrazyBoard Dickmajer, a miałem dzisiaj przyjemność gościć Janusza Pietraczuka z organizacji Juniorki. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Strzelcie łapkę w górę, subskrypcję. A Tobie, Janusz, dziękuję za poświęcony czas, za przyjęcie owego zaproszenia. No i do zobaczenia.
Dzięki, do zobaczenia.